Ważną rzecz. W Lozannie w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku e, tak naprawdę został podpisany traktat. Traktat, na mocy którego, e, powiedziałbym to w taki sposób, e, niedobitki wojska osmańskiego, czyli tak zwani janczarzy, bo Atatürk stanął na czele armii, która rozgromiła tak naprawdę e, całą armię osmańską i to był, e, że tak powiem, gwóźdź do trumny do pokonania Imperium Osmańskiego, moi drodzy. Ale tak naprawdę między innymi też wojska bułgarskie, wojska brytyjskie, wojska greckie miały wycofać się z obecnego już, powiedziałbym, terytorium państwa tureckiego, które liczy sobie osiemset dwanaście tysięcy kilometrów kwadratowych. Dla takiego ułatwienia dwa razy większa niż nasza kochana Polska. To tak naprawdę, moi drodzy, w, Turcja jako państwo, czy jeszcze w tamtym okresie Republika Turecka, zobowiązała się do tego, że przez okres stu lat nie będzie wydobywać ani ropy naftowej, ani uranu, a tutaj zaznaczam, że Turcja jako kraj jest naprawdę bardzo bogaty, jeżeli chodzi o te złoża, ale również zobligowała się do tego, że nie będzie, że tak powiem, rozbudowywać swojej infrastruktury kolejowej. No i najprostszy tego przykład, moi kochani, nasza Alanya. trzysta sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców, niby niedużo porównując Antalię, którą zamieszkuje dwa miliony, ale Alanya, tak jak wspominałem, rozciąga się na sześćdziesiąt kilometrów. Ale my tu nie mamy torów kolejowych, nawet tramwajowych nie mamy. W Antalii okej, już, już jest, moi drodzy. Ale tak naprawdę oni nie mogli tego rozbudowywać, oni mogli tylko to i wyłącznie rewitalizować, albo na przykład odnawiać, ta, na takiej zasadzie reperować, o. Ale moi drodzy, też taka jest prawda, że tutaj z większego do większego miasta mamy dwa sposoby, żeby się dostać. Albo samolotem, jest to troszkę kosztowne, ale za to czas podróży bardzo krótki. Albo autokarem. I taki mój z życia e, przykład. E, jechałem właśnie z Alanii do e, Ankary, do stolicy, do naszej ambasady, e, moi drodzy, i podróż w jedną stronę dziesięć godzin. Pół godziny załatwiania i dziesięć godzin, że tak powiem, z powrotem w autokarze, moi drodzy. Powiem wam, że nawet dla mnie, e, osoby, która jeździ też na dalekobieżne wycieczki typu Pamukkale czy Kapadocja, była to naprawdę też męcząca, słuchajcie, podróż. Jakby nie było, moi drodzy. Ale minął rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, dokładnie dziesiąty lipiec. Tego dnia minął termin ważności tego traktatu. No i tutaj, że tak powiem, na tych szczeblach najwyższych rządowych, prezydenckich zagorzałe dyskusje były o to, żeby wydłużyć te, ten traktat, bądź, że tak powiem, już z tym skończyć. No i Erdogan wreszcie zdecydował, że jednak nie, koniec. Czas na kolejne, słuchajcie, zmiany. Bo może nam się wydawać,